Dzień dobry, dzień dobry. Moi drodzy, czy wy widzicie to, co się tutaj dzieje dookoła, w sensie, co tutaj spadło? To jest taki moment, kiedy po prostu człowiek tylko chce krzyczeć, dlaczego Boże, dlaczego znowu, dlaczego co roku. To jest chyba najlepsza pora, żeby się ewakuować w jakieś inne, naprawdę znacznie lepsze miejsce.
A few moments later.
Dzień dobry, dzień dobry. Moi drodzy, informacja, że jest trzydzieści dziewięć stopni, powinna wam już wiele powiedzieć, czyli... No dobra, moi drodzy, jednak to była taka ściema, wiecie? W sensie to było ujęcie z vloga chyba tam sprzed paru lat, kiedy byłem w ciepłych krajach. Niestety nie mam teraz opcji ewakuować się do ciepłych krajów, ale... Kochani, coś się zmieniło w takim sensie oczywiście tylko na moment, ale chciałbym dzisiaj nie narzekać na zimę, albo raczej rozpocząć tego vloga od nienarzekania na zimę. Wiecie, śnieg spadł wczoraj, w sensie u nas. Widziałem wcześniej, tam dzień wcześniej jeszcze, że spadł w Krakowie. Napisałem do moich znajomych, do moich przyjaciół z Krakowa, o, widziałem, że macie śnieg, ha, ha, ha. U nas nie ma, nie? Oczywiście następnego dnia rano, w niedzielę wczoraj, obudziłem się, no i zobaczyłem y, ten biały puch za oknem, ale... Kochani, miałem jedno z najpiękniejszych przedpołudni świata w związku z tym śniegiem, bo to była niedziela, usiadłem z książką, zrobiłem sobie kawę, usiadłem w fotelu, miałem przed sobą, wiecie, takie okno właśnie z tym padającym śniegiem, z taką całą zaśnieżoną y, okolicą, y, muzyka do czytania książek, moja ulubiona książka, kawa i fotel. Słuchajcie, było mi tak dobrze, jakieś mi się dzieciństwo w ogóle przypomniało, wiecie, jak to się w ciepłym domu siedziało, yy, a za oknem był ten mróz. Strasznie to było piękne i sobie pomyślałem, ta zima jest w ogóle całkiem fajna. Oczywiście mam nadzieję, że zaraz się skończy, czyli że będzie kwiecień albo maj u nas, no ale póki co nie będzie. Jest jak jest, trzeba żyć, więc jedziemy z tym vlogiem, chociaż to wczorajsze przedpołudnie naprawdę było bardzo, bardzo piękne. Chętnie bym jeszcze je powtórzył. Dobra, do rzeczy, do roboty, dajemy z tym vlogiem. Więc moi drodzy, pozdrówki z Nowego Sącza. To, co widzicie za mną, to są części Królestwa Jezuitów, bo oni tu mają po prostu strasznie duże takie posiadłości. W ogóle trudno jest pójść do kościoła w Nowym Sączu i nie wejść do jezuitów, bo oni tu co drugi kościół mają jezuicki, w sensie dwa. Mam tu rekolekcję, ale zanim Nowy Sącz, to jeszcze po drodze, słuchajcie, byłem z moją langustową ekipą w tym, w Krakowie, bo tam było pewne wydarzenie, ale to zobaczcie, trzy ujęcia. Słuchajcie, myśmy tu przyjechali do Krakowa, tutaj są te wszystkie dziwne ludzie, bo nominowali nas jako langustę do nagrody Tischnera. Są, jest trzech nominowanych, ja jestem przekonany, że wygramy, czyli chyba nie, ale jak wygramy, to dostaniemy miliony, miliony monet dostaniemy. Co cztery? Nie, my wszyscy razem jesteśmy i jeszcze jest dwóch innych nominowanych. Więc idziemy teraz zobaczyć, czy nas wygrali, czy nas nie wygrali. Idziemy.
Więc słuchajcie, udało się, nie wygraliśmy. O, widzicie, dostaliśmy czek na pięć tysięcy złotych. Dostaliśmy kwiotki, yy, ale to w ogóle super, słuchajcie, bo jakbyśmy wygrali, to byłby cyrk na kółkach.
Pokaż Kamila.
Prawdopodobnie. Yy.
Powiedz, co chciałeś powiedzieć.
Miałem przygotowaną super mowę.
Gdyby.
Chciałem zacząć od tego, że jakbym wyszedł na tę ambonę, to bym powiedział, kiedyś magister w nowicjacie mi powiedział, Adam, z ciebie będzie zakonnik jak z koziej dupy trąbka. No ale nie, nie było mi dane tego powiedzieć, więc cieszymy się, że tu byliśmy. Jedziemy do domu. No więc moi drodzy, tak właśnie było w Kraku przez chwilę. Zostaliśmy nominowani do nagrody Tischnera, ale jej nie wygraliśmy, co jest super, bo lubimy być drudzy. Mieliśmy super czas tam z przyjaciółmi moimi, a ja z Krakowa pojechałem właśnie tutaj do Nowego Sącza, mam rekolekcję dla małżeństw u jezuitów. Zaraz się przejdziemy po nowosądeckim rynku i po okolicznych uliczkach, bo chyba jest ładnie, więc zobaczymy parę zdjęć z Nowego Sącza. Więc moi drodzy, właśnie kończymy rekolekcję w Nowym Sączu. Od samego początku oni mnie proszą, pokaż nas, pokaż, to ich zobaczcie! Więc moi drodzy, wczoraj skończyłem rekolekcję w Nowym Sączu. Jak widzicie, jestem już nad polskim morzem. To jest taki langustowy cyrk objazdowy. Jednego dnia na południowym krańcu Polski, drugiego na północnym. Mam to akurat rekolekcję pod Gdańskiem w Baninie, no ale stwierdziłem, że skoro już jestem, wiecie, tutaj na wybrzeżu, no to muszę chociaż wodę na sekundę zobaczyć. No to zobaczmy, pewnie z dwa i pół zdjęcia z wielkiej wody polskiej, a potem zrobimy gadanko.
Więc moi kochani, yy, trochę wieje, mam, mam nadzieję, że nie będzie nam za bardzo przeszkadzało w mikrofonie. Chciałbym taki króciutki temat tylko, wiecie, coś co ostatnio mi się jakoś tak przez głowę przetoczyło, a może komuś to też jakoś yy, minimalnie chociaż pomoże. Kochani, będę oczywiście trochę narzekał, ale właśnie odcinek będzie o tym, co zrobić z tym narzekaniem. Yy, jak wiecie, ja nie znoszę zimy. Poza tym porankiem, o którym wam mówiłem na początku vloga, to dla mnie zima, i oczywiście nie chodzi o śnieg, bo śnieg to jest fajny, ale to, że jest właśnie zimno, a szczególnie to, że jest ciemno, to jest dla mnie po prostu tragicznie zła, zła rzecz. Mnie najbardziej dobija, mam taką deprechę, wiecie, od po prostu połowy października do gdzieś tam pewnie połowy kwietnia. W związku z tym, że no o tej tam piętnastej, piętnastej trzydzieści robi się ciemno, nie? Ja bez słońca jestem po prostu jak usychająca roślina. Kochani, chodzi też naprawdę o takie rzeczy mentalne. Ja wiem, że na przykład bardzo wielu z nas, kiedy jest y, zła pogoda, kiedy jest ciemno, kiedy jest szaro, to też, że tak powiem, mentalnie, emocjonalnie, nie? Trochę upadamy. Kochani, oczywiście nie mówię tutaj o takich sytuacjach, gdzie rzeczywiście nas dopada jakaś choroba, typu rzeczywiście, wiecie, poważna depresja, ale takie, no takie deprechy, jak to mówimy, nie? Czyli takie spadki nastroju, którymi się potrafimy jakoś tam, nie wiem, pogrążać się w nich. Coś, co kiedyś się chyba trochę też nazywało melancholią, chociaż to jest pewnie trochę coś innego. Wiecie, złapałem się na tym, też ostatnio tam właśnie gadałem z moimi przyjaciółmi, bo oni też tak mają, że jednym z powodów, yy, dla którego to czasem jest takie dojmujące, jest to, że my się temu poddajemy. Ale poddajemy w takim sensie, że celebrujemy to. Że jakby nie wprowadzamy przeciwdziałań. O co mi chodzi? Kochani, tak, jak przyjdzie piętnasta i będzie ciemno, to będzie ponuro i bardzo łatwo jest wtedy, wiecie, usiąść i tak dzień za dniem mówić: Jezu, ja mam tego dosyć, kiedy będzie wiosna? Ja wiem, bo ja tak ciągle mówię, nie? Kiedy będzie lepiej, ja tego nie zniosę, ja nie wytrzymam i tak dalej. A słuchajcie, jak się przyjedzie na przykład nad morze zimą, no to jasne, że to jest zima i tak dalej, ale zobaczcie, tutaj prawie nikogo nie ma, to są może ze trzy osoby. Można sobie w spokoju chodzić po prostu nad wodą, no tak, jest zimno, ale jest piękna yy, ta yy, woda w zupełnie innym kolorze niż w lato. O co mi chodzi, kochani? Zawsze można znaleźć jakieś plusy, zawsze można znaleźć coś, co będzie jakby powodem, takim, wiecie, kontrapowodem do tego, żeby się nie pogrążać w smutku. Kochani, to jest to zdanie, które ja wam wielokrotnie powtarzam, kiedy wam komentuję Pismo Święte, nie? Bo jest sporo takich miejsc w Piśmie Świętym, gdzie jest prośba o to, żeby nie karmić tego swojego smutku, żeby nie karmić tych rzeczy. I kochani, ja wiem, że oczywiście to nie, jakby to, to nie polega na zaprzeczaniu rzeczywistości, nie? Będę sobie mówił, nie, wcale nie ma słońca, w sensie jest słońce, tylko go nie widać, nie? No nie, no jest ciemno, jest ponuro i tak dalej. Ale w każdej sytuacji można znaleźć coś, co cię będzie z tego odrywać. Można usiąść w ciepłym fotelu, wypić kawę Yy, poczytać książkę i to jest bardzo przyjemne zimowe doświadczenie. Kochani, wszystko zależy od tego, co karmimy, nie? To jest ta, wiecie, słynna, jak żeśmy kiedyś z Licą robili takie rekolekcje, słynna opowieść o dwóch wilkach, nie? Którego wilka karmisz? Czy karmisz tego, wiesz, wilka melancholii, smutku, deprechy, szarości, ciemności, zimna i tak dalej? Czy też próbujesz się mu przeciwstawiać? Tylko tak jak mówię, ja wiem, że są takie stany, w których żadne proste, wiecie, takie mówienie sobie w głowie, że będzie lepiej, to nic nie zmieni, nie? Ale w większości tych takich naszych normalnych stanów, takich, wiecie, codziennych, to tak naprawdę ja mam wrażenie, że my sami to jakby potęgujemy. Że my sobie robimy takie coś, że tego się dzieje jakby coraz więcej, nie? I nie chodzi o to, że tego nie ma, tylko to można zbić czymś. To można jakby, wiecie, zderzyć z inną, z inną postawą. Ja się tego, wiecie, uczę. Bo ja, na przykład, no, ja tej ciemności to bardzo nie znoszę, naprawdę. Ja po prostu, kiedy o szesnastej jest ciemno, ja mam wrażenie, że po prostu, wiecie, dzień się skończył, że ja już dzisiaj nic nie mogę zrobić, że tylko po prostu jakoś dobimbać do wieczora. Uwaga, nieprawda. Przede mną jeszcze kolejne tam osiem czy ileś godzin, kiedy ja mogę naprawdę fantastyczne rzeczy robić. Wszystko zależy od tego, co tutaj. Szukajcie pozytywów, odbijajcie to, zderzajcie to. Jak tylko się łapiecie na tym, że rozpoczyna się ten taki, wiecie, kołowrót, taki ten po prostu korkociąg tego złego myślenia, to trzeba się czymś wybić z tego złego myślenia. Od tego jest modlitwa, od tego są przyjaciele, od tego są pozytywne rzeczy. Ja uważam, że najważniejsza w ogóle jest taka umiejętność znajdowania pozytywów we wszystkim. Tu jest naprawdę pięknie tą zimą nad tym morzem. Tak, no jest zimno, to prawda. Ale jest po prostu, ma to swój urok, jakby wiecie, każda pora roku ma swój urok, nie? Nawet nie wierzę, że ja to mówię. Nawet zima ma swój urok. No i naprawdę, to o to chodzi. Yy... Zadajcie sobie pytanie, czy sami się nie pakujecie w to? W sensie to się oczywiście przydarza bez waszej, yy, bez waszej woli, to się po prostu dzieje, ale czy sami tego potem więcej nie prowokujecie się, nie karmicie tym, nie rozwijacie tego i nie sprawiacie, że tego jest coraz więcej. Bo to tu jest często podstawowy problem. Moi drodzy, to chyba tyle w tym naszym dzisiejszym krótkim dosyć yy, vlogu, aczkolwiek jak widzicie, jak Polska długa i szeroka w jednym vlogu, z północy na południe się spotykamy. No, takie to langustowe życie. Ja lecę na rekolekcję do Banina, bo jeszcze mam dzisiaj kolejny dzień. Jak ktoś jeszcze jest, może w sumie jeszcze zdążycie, bo chyba to będziecie oglądali jeszcze przed wieczorem. Yy, to dzisiaj o osiemnastej po raz ostatni w Baninie pod Gdańskiem. Yy, więc zapraszam, żeby tam wskoczyć. Wczoraj było super, wczoraj było naprawdę ekstra. Więc mam nadzieję, że dzisiaj też będzie dobrze. No musi być, bo trzeba mieć pozytywne myślenie. No to ja was, yy, albo nie, to może się pożegnamy zaraz w końcóweczce. Moi kochani, bardzo serdecznie dziękuję za kolejne spotkanie. Miejcie się proszę najlepiej na świecie. Widzimy się w różnych filmach w Adwencie. Trochę tam dla was rzeczy jeszcze szykujemy. Na razie, jak widzieliście, ruszyły roraty. Mam nadzieję, że wam będą pomocne każdego poranka. Ściskam, pozdrawiam, błogosławię i do zobaczenia. Z Bogiem. Pa, pa!